Hej, z tej strony Rabbit i witam was w jedenastym odcinku z Uniwerka z Rabbitem. W dzisiejszym odcinku chyba napiszemy pracę, ponieważ już się zbliża koniec semestru. Też się zbliża chyba koniec szkoły. Jest już coraz bliżej do wakacji, ja się nie mogę już doczekać wakacji. Oldża w takim razie wstała późno, bo ona chyba w poprzednim odcinku była w klubie. No i niech ona sobie stanie, pójdzie sobie zrobić siusiu, weźmie sobie prysznic. Może weź sobie śpiewaj pod prysznicem. Jakby masz w końcu czas, żeby się umyć na spokojnie. Okej, zakończyła tą czynność i może niech ona już weźmie, wywali to, bo ona je to już cały semestr, może już to jedzenie nie jest na pewno dobre. Zarobiliśmy na nim chociaż tyle plus. I ugotuj może coś nowego nareszcie, żeby nie jeść do końca serii tego samego jedzenia. Dobra. Masz dziesiąty poziom umiejętności, ej ty, to weźmy może w takim razie zróbmy coś takiego fancy. Kurczaka pieczonego zrobimy, a co? Kto bogatemu zabroni? Właśnie jest bogata. Jest bogata, bo obrazy malowaliśmy w poprzednim odcinku. Ale co się stało z tym piekarnikiem? Dobra, ja nie będę komentował tego piekarnika. Z nim jest coś po prostu chyba nie tak. W sensie było. Teraz już nie jest. Gdzie jest grz-, gdzie jest ten wiatrak do termoobiegu? Jak to? Termoobieg to jest mój ulubiony tryb w piekarniku. A tu tak bez termoobiegu? Nie chciałbym mieszkać w Simsach. <laughs> Piekarnik bez termoobiegu. Okropieństwo. No i weź sobie zjedz już, weź sobie porcję. Jaka jest jakoś wspaniała, bez laktozy. Crazy girl. I w takim razie idziemy. Uniwersytet, zadania na kursy, praca semestralna. Redaguj pracę, bo jest kiepska. Olga uznała, że jej praca semestralna prezentuje się już wystarczająco dobrze. Czyli już masz pracę świetną, także uniwersytet, zadania na kurs, praca semestralna i jest to praca znakomita. To weź ty już ją oddaj od razu. Dobra, teraz jest ten stresik wysyłania tych prac. Dobra, no i uniwersytet, zadania na kursy, praca semestralna. No i może pisz tą pracę, no bo ona wie, wczoraj, wczoraj tańczyła w klubie do późna, także ona specjalnie poszła do, do tego klubu tańczyć, żeby wiedzieć, co napisać w pracy. Taniec hop siup hyc. Na pewno tak było. Okej, wstępną wersję. Może idź się też redaguj już przy okazji. I powinnaś też zrobić w sumie te jakby zadania, także też je zrobimy dzisiaj. Możemy w sumie już sprzedać tę jedną pracę domową. Już nam się nie przyda. Oj, no i wzięła, zepsuła komputer. O, co to za śmietnik? To by była ta sama reakcja, gdyby się nagle komputer wykrzaczył. Mam nadzieję, że zapisała chociaż tę pracę. No i co ona ma teraz zrobić w takiej sytuacji? No napraw. Y, czemu ta płyta jest większa od tego komputera? Jakim cudem ona się tam zmieściła? Czemu ona dokręcając coś jakimś śrubokrętem to naprawia? Czemu ona jedzie po płycie śrubokrętem i ten komputer ma się naprawić? I czemu z niego iskry lecą? To nie jest chyba normalne. Weź ty może uniwersytet i zadane kursy i pracę semestralną. Redaguj pracę. O, Olga uzna, że jej praca jest już świetna, Ale może o dwudziestej drugiej trzydzieści tego nie wysyłaj, tylko jutro rano to wyślesz. No i idź ty w sumie spać już, bo i tak nie masz co robić. Jak wstaniesz, to pójdziesz sobie zjeść kurczaka. Dobra. Ta, co wzięła, zjadła wszystko z kością nawet. No i może weź zacznij robić jakieś prace domowe. Ten taniec hop siup hyc, bo będziesz pamiętać. Tak w ogóle to taniec nie jest umiejętnością, która ma tylko pięć poziomów? Bo tak mi się coś kojarzy. Bo niektóre, żeby być maksymalne, mają pięć, a niektóre dziesięć. Jesień już jest? Wow. Wow. Teraz mi się przypomniało, jak w pierwszym odcinku było coś takiego, że no, że jest jesień, dlatego takie jesienne zasłony później, ale jest zima. I jedyne, co w nim zmieniłem, to dałem te firaneczki i tyle. To jest wszystko, co zmieniłem w tym domu. I tak te firanki są tak sezonowo. Jest zima. No to, no to się zmieniło tylko to, że to są firanki. <laughs> Tak, tak, wcale, wcale to nie tak wyszło. No, nowe firanki są. Tutaj strasznie słychać, jak mój głos przeszedł ewolucję przez te półtorej roku chyba. I tak mi się przypomniało to. Jeju, to było tak dawno temu już. To było niecałe dwa lata temu. Wow. Ta seria długo trwa, półtorej roku chyba. Nie wiem, w sensie, kiedy ona się zaczęła jakoś chyba w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czy tam listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, coś takiego. No ona też miała długą przerwę jednak, co jak co. Ale no, dawno temu się już zaczęła, a ja takie rzeczy pamiętam. Dobra, zrób sobie jeszcze jedną pracę. Przyprawa na każdą porę roku. Dobrze. Oldża, zrób też tą już ostatnią pracę i możemy chyba pójść wysłać. I masz już wszyściusieńko odrobione. No i teraz w takiej sytuacji weź sobie skorzystaj i pójdziesz... Nie pamiętam, czy już wysłałaś tę pracę, czy nie. Zadanie na kursy, praca semestralna i oddaj pracę semestralną. Nie ma to jak mieć trzy szczoteczki do zębów mieszkając samą. Weź sobie może pograj w Simów na zawsze i może, nie wiem, tą swoją przyjaciółkę. Zaraz tu będzie. Nie, nie zaplanuj strój, nie zaplanowywuj strojów. Oldża, nie, nie, nie planuj stroju. O nie, o nie, o nie. Teraz będzie głupia sytuacja. Jak ona ją zaprosi, to będzie zazdrosny. Jak jej nie zaprosi, to będzie głupio, bo ją zaprosiła. No i co? No i mamy przerąbane w tym momencie. Oj, oj, o, weszła. Weszła sama, jaka mądra. Mądra jest, mądra, no. Później napisała Oldża es em esem. Ty, wchodź po prostu, jak do siebie. <laughs> O, popraw humor, poproś o radę, podziel się pomysłami, rozmawiaj o słonecznej pogodzie, narzekaj na problemy i, nie wiem, zachwycaj się ulubionymi piosenkarzami. To jest bardzo fajny temat do rozmowy. Narzekaj na ceny podręczników. Jeden Simoleon to jest za drogo. Jak tak można, zdzierstwo. Dobrze, może weź ją wyślij już do domu. Posiedziałeś chwilę. Może Oldża, weź ty se wyłącz termostat po prostu. I dobrze, no i co robimy w takiej sytuacji? Nie wiem. Może, możemy, w sumie nic już nie mamy do roboty za bardzo. Dobrze, mam taki pomysł, że może weź namaluj jeden obraz jeszcze. Oż ty, bardzo ładny obraz.
On mi się mega podoba. Ej, ale nieironicznie, serio jest ładny i nie wiem, co mam z nim teraz zrobić. Bym go gdzieś tu powiesił. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. A jeżeli chcecie zobaczyć następny odcinek, który będzie kończył tą serię, to zostawcie subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia. Nowe filmy są co sobotę o szesnastej trzydzieści. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!